Szczęść Boże, w najbliższą sobotę, dwudziestego trzeciego października, rozpoczynamy w Aninie trzecią edycję festiwalu OrgaNOWE Brzmienia. Tym razem we współpracy z Uniwersytetem Muzycznym Fryderyka Chopina w Warszawie. Jest tu ze mną pan Michał Markuszewski, pan doktor habilitowany Michał Markuszewski, który jest bardzo ważną osobą w tym festiwalu i w ogóle w świecie muzycznym nie muszę przedstawiać. Więc ja poproszę pana Michała, żeby zechciał, a pewnie zechce, bo już go prosiłem wcześniej, powiedzieć nam coś o festiwalu, o wykonawcach, może też o instrumencie, który też jest znany dla pana Michała. Bardzo proszę, trzymam mikrofon i słuchamy.
Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie i rzeczywiście zapraszam do Anina w każdą czwartą sobotę miesiąca. Rozpoczynamy festiwal OrgaNOWE Brzmienia. Festiwal dzięki tutaj gościnności parafii anińskiej we współpracy z Anińskim Towarzystwem Artystycznym oraz Uniwersytetem Muzycznym Fryderyka Chopina, Wydziałem Muzyki Kościelnej, gdzie nasi studenci Wydziału Muzyki Kościelnej właśnie w każdą sobotę przygotują oprawę muzyczną liturgii, a po niej trzydziesto-czterdziestominutową prezentację organową, można powiedzieć taki krótki koncert. Chcemy zaprezentować raz, że szeroki repertuar, repertuar organowy, dzieła od baroku, od Jana Sebastiana Bacha po muzykę romantyczną i muzykę nowszą oraz improwizację. Chcemy również pokazać, że muzyka to nie tylko literatura organowa, ale także piękno liturgii, piękno akompaniamentu liturgicznego, pieśni, odpowiedzi mszalnych i tak dalej. Dlatego w takiej konwencji chcemy to w tym roku zaproponować. Cieszę się, że mamy do dyspozycji wspaniałe organy, nowy instrument, instrument firmy Bies, który, który zbudowali nasi przyjaciele ze Słowacji, no i który tutaj da chyba dużo radości nam w brzmieniu, w słuchaniu, w tej pięknej akustyce anińskiego kościoła.
Do zaproszenia oczywiście przyłącza się ksiądz proboszcz i cała wspólnota parafialna. Dodam jeszcze, dodam jeszcze, że mamy piękny parking, duży, oświetlony i bardzo wygodne ławki projektowane przez ojca Placyda, byłego opata w Tyńcu. Tu naprawdę się dobrze siedzi, a bywamy w kościołach i w ławkach jest różnie. Tutaj
Dobrze się siedzi i dobrze się słucha, bo instrument rzeczywiście jest piękny, nowy i ma bardzo ładne brzmienie, jest bardzo pięknie zintonowany i pasuje tutaj do wnętrza kościoła.
już nic nie dodam. Szczęść Boże, do zobaczenia.
Do zobaczenia.